To wydarzyło się, gdy miałam osiemnaście lat. Mieszkam w Kanadzie, a ta sytuacja miała miejsce pewnego wieczoru, około godziny dwudziestej pierwszej podczas śnieżycy. Na zewnątrz było strasznie ciemno. Skończyłam niedawno pracę i czekałam na autobus na przystanku. Mimo że mieszkam w dość tłocznym mieście, jakim jest Toronto, to tej nocy było wyjątkowo cicho. Przez śnieżycę na drodze nie było praktycznie żadnego samochodu. Czekałam samotnie przez jakieś dziesięć minut, po czym na przystanek przyszedł mężczyzna. Wyglądał na około pięćdziesiąt lat. Na twarzy miał podejrzany uśmiech, który sprawiał, że wyglądał trochę jak dziwak. Po chwili zaczął mnie zagadywać. Miał bardzo niski i chrypkowaty głos. Zapytał mnie, co robię sama w taką pogodę i dokąd jadę. Czułam się trochę niezręcznie, jednak byłam w tej sytuacji kompletnie sama. Powiedziałam niechętnie, że wracam z pracy i jadę do domu. Uśmiechnął się, po czym powiedział, że przez pogodę autobus na pewno szybko nie przyjedzie. Wyjęłam telefon, aby sprawdzić rozkład jazdy, ale miałam słabą baterię, a przez bardzo niską temperaturę mój telefon kompletnie padł. Mężczyzna podszedł bliżej mnie. Okropnie cuchnął. Hej, nie chcesz pójść ze mną na pięć minut? Zapytał. Przepraszam, ale co pan ma na myśli? Odpowiedziałam. Przejdź się ze mną tylko na chwilę, nie martw się, autobus ci nie ucieknie. Potem bezpiecznie odprowadzę cię z powrotem na przystanek. No chodź. Nie byłam głupia, wiedziałam, jak to się może skończyć. Zrobiłam krok w tył i odmówiłam. Ten jednak wciąż napierał na mnie, że powinnam z nim pójść. Bałam się, że ten facet może mnie skrzywdzić. Na szczęście wtedy na przystanek przyszła kobieta. Mężczyzna natychmiast przestał się do mnie odzywać, a po chwili przyjechał autobus. Jechałam nim ja, kobieta z przystanku, ten przerażający facet i dwie inne osoby. Usiadł na tyle, żeby mieć jak najlepsze miejsce, by mnie obserwować. Widziałam, że bez przerwy się we mnie wpatruje. Gdy autobus zatrzymał się na moim przystanku, wysiadłam ja i kobieta. Po chwili zauważyłam, że wysiadł również ten facet i idzie tuż za mną. Byłam przerażona i wiedziałam, jak to się może skończyć. Chwyciłam kobietę za ramię i zapytałam ją, czy może mnie odprowadzić do domu, bo ten facet bez przerwy za mną idzie. Ona również zauważyła, że mężczyzna dziwnie się zachowuje, więc zgodziła się i ruszyłyśmy razem w kierunku mojego domu. Po niedługiej chwili zerknęłam za siebie. Mężczyzna stał wtedy za nami, ale po chwili odpuścił i odszedł. Gdy dotarliśmy do domu, moi rodzice podziękowali kobiecie, a ja nigdy więcej już nie widziałam tego faceta.